Witam, dziś pokażę Wam, jak zrobić efekt Matrixa na pulpicie. Tak, wchodzimy w przeglądarkę Google i wpisuj, wpisujemy z Matrix. Ściągamy. Zapisz plik. Po ściągnięciu instalujemy go. A oto efekt. Po chwili pulpit zapełni się tym, a żeby zrestartować, klikamy. Po prostu klikamy na ikony i mamy wszystko ładnie widać. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika. Link w opisie. Do widzenia.